Cześć. Jestem w miarę nowym użytkownikiem Tesli i mam kilka takich bolączek, ponieważ Tesla jest z dwudziestego pierwszego roku, więc nie jest już nowa. Była moim marzeniem, w końcu mi się spełniło. Chcę po prostu, żeby ona była sprawna, ale większość z tych elementów chciałbym naprawiać sam, uczyć się tego samochodu, jak się rozbiera go, jak się go składa. Ale każdy z nas ma jakieś bolączki, jak ten samochód ma trzy, cztery, pięć lat. No i moją bolączką jest na przykład trzeszczący głośnik. Tak, on się znajduje tutaj i dzisiaj go rozbiorę, pokażę Wam, w czym problem. Problem w tym, że tam się styk, tam jest taki styk em, elektroniki głośnika z poszyciem samochodu. I w dziwny sposób, w momencie, gdy się nagrzeje ten samochód, bo ja tak mam e, takie doświadczenie, to on strasznie trzeszczy. I będę się starał dzisiaj usunąć to trzeszczenie, czyli wyizoluję tę elektronikę głośnika od poszycia samochodu gąbką. Także zabieram się za to. Będę rozbierał ten boczek, będę rozbierał, będę uchylał ten element, czyli to już jest podsufitka. Będę odkręcał e, te mm, słoneczniki. No i po kolei, krok po kroku. Przygotowałem sobie <clears throat> bardzo fajny zestaw, polecam każdemu amatorowi, ale i profesjonaliście. E, taki zestaw, mega. Mm, plastiki do uchylania i nieuszkodzenia plastików oraz spinek. Mega. No, mam zwykłą oczywiście skrzyneczkę z częściami, yy, wkrętaki i śrubokręty, wkrętaki, klapcążki, podstawa taka, torksy i tak dalej. Więc yy, zabieram się za yy, rozbieranie tego słupka, bo od tego zaczniemy. Najpierw ściągam yy, całą tą uszczelkę. No dość łatwo schodzi, o, już zeszła. Powiem Wam szczerze, że później z kluczem ją włożyć w dobre miejsce, bo ona później trochę tak wygląda, jakby była źle wsadzona, ale to ściągamy jako pierwsze. Teraz mamy, teraz mam łatwiejszy dostęp do tego. I jak widzicie, bardzo łatwo się to wypina. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, to zdejmujemy ten plastik. O już. Słuchajcie. Widzicie, jak pyka? To jest zaślepka. O! Zaślepeczkę oczywiście zdejmujemy. O! Zaślepkę zdejmujemy. Mamy tutaj... Mamy tu, wydaje mi się, że krzyżak. Już patrzę. No i powiem Wam, Słyszę, jak pierdzi. Słyszycie, jak pierdzi? Pierdzi jak cholera. Zrobię zdjęcie. Okej. Mamy coś takiego. Zobaczcie. Ułatwiłem sobie. No i dobra, mam coś takiego. Mamy. Potrzebny nam jest taki imbusik. Taki. Użyję zwykłego wkrętaka z nakładką. I uwalniam ten słonecznik. O. To podważamy. Podważamy. Podważamy tak. Może pokażę jeszcze raz. I to wyciągamy. Tu mamy kabel do rozpięcia. Słonecznik. Mamy uwolniony ten element. Dobra. Bardzo Was pewnie interesuje, co jest w środku. I tak jest ten głośnik. Naklejam tą gąbkę, żeby wyizolować. Część jest kręcona iPhone'em, bo mi padł aparat. Dołożyłem taką bardzo delikatną tu jeszcze piankę na to. Dodatkowo wyizolować ten głośnik, który się znajduje tutaj. On jest, on jest pod tą pianką. No i teraz oczywiście domykamy wszystko. Tu mamy ten bolec. O, ten bolec powinien wejść tam. Zaraz go umiejscowimy. Ale najpierw musimy całą tą podsufitkę. Ona cały czas teraz pracuje. Rio mi towarzyszy. Mało tego. Z drugiej strony jest Cezar, który również mi towarzyszy. Dobijamy. Tu jest ładnie dobite. Tu oczywiście to. Tu nam idzie ta uszczelka. Tu idzie równiutko. O. Tu idzie już równiutko. Ok. Zakładamy tą gumkę. Mm. To już chyba najprzyjemniejsza część. Zakłada się to dość łatwo. Założona. Założona uszczelka. Hmm. Ok. I przykładamy, żeby tam weszło idealnie. Żeby to z powrotem przykręcić oczywiście. Przykręcamy. Wskoczyło. Dokręcamy tą śrubkę.
Dobrze jest sobie to trochę przesunąć, bo to ułatwia. I, i zakładamy maskowanie. Oczywiście. To na kliknięcie oczywiście. O, kliknęło. Robimy tak. Robimy tak. Proces jest zakończony. Normalnie już by trzeszczało. Zdjęcie uszczelki e, przeciwdeszczowej i wietrznej, tej akustycznej. Odchylenie, odchylenie podsufitki, odchylenie tego słupka, odchylenie tego, o, tej podsufitki powoduje, że ten głośnik wychodzi z tej strony. I zaizolowanie i, i to wszystko. Straty. Trochę, wydaje mi się, że teraz to pobrudziłem. Trochę, nie wiem czy widać, ale trochę pobrudziłem podsufitkę. Spróbuję ją teraz doczyścić chusteczką. Zysk. Nietrzeszczący głośnik. Także sami powiedzcie, czy to było dla Was pomocne, żeby wyzbyć się tego trzeszczenia. Z reguły to dotyczy na pewno Tesli z roku dwadzieścia dwadzieścia jeden, to na pewno, bo to jest zresztą dwudziesty pierwszy rok, to jest Tesla z mojego, mojego rocznika i nie słyszałem tego do momentu, gdy nie zrobiło się tak naprawdę ciepło. Strasznie się nagrzewa to, zwłaszcza że ja mam to jeszcze, słuchajcie, oklejone na czarno i nie wiem, czy to nie powoduje też yy, tego nagrzewania. Tutaj w tym miejscu, tu gdzie jest ten głośnik. No i szyba, która jest ciemna. Oczywiście wiecie, że dobrze, że się nagrzewa. Dobra, no, zacznę, słuchajcie, takie ciekawostki wrzucać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy wam się będzie podobać, będę kręcił, nie będzie wam się podobać, nie będę kręcił. Albo będę kręcił dotąd, aż wam się spodoba.